Sekret Wilczej Gromady to animacja w reżyserii Toma Moore'a i Rossa Stewarta. W dubbingu usłyszymy Ewę Whittaker, Honor Kneafsey i Seana Beana. Film obecnie można obejrzeć na Apple TV. Sekret Wilczej Gromady opowiada historię niezwykłej przyjaźni między Robin, córką myśliwego, a mieszkającą w lesie Mabe. Niestety jest to pierwszy film Toma Moore'a, który mam okazję obejrzeć, bo chociaż Sekret Księgi z Kells mam na swojej liście do obejrzenia już od bardzo, bardzo dawna, to jakoś nigdy niestety nie udało mi się po niego sięgnąć i teraz już jestem totalnie utwierdzona w przekonaniu, że muszę to wreszcie zrobić. Sekret Wilczej Gromady kontynuuje zamysł Moore'a i Stewarta, którzy w swoich filmach skupiają się na irlandzkim folklorze, legendach i mitologii. Za inspirację dla Sekretu Wilczej Gromady posłużyła legenda o wilkach z Ossory. Jest to legenda o grupie pogan, która nie dała się nawrócić świętemu Patrykowi, za co spotkała ich klątwa, na skutek której w nocy zamieniali się w wilki. To, co jest piękne w Sekrecie Wilczej Gromady, to jest to, że nie podąża on tylko i wyłącznie za jednym tematem czy też motywem w toku swojej fabuły. Oczywiście opowiada on o legendach i o zderzeniu tych legend z pragmatyzmem i niedowiarstwem ludzi dorosłych. Traktuje o wartości, jaką jest rodzina, o poszukiwaniu przyjaźni, o częstych problemach, jakim jest brak komunikacji między pokoleniami, o szukaniu swojego miejsca, dorastaniu i swoistym rytuale przejścia między dzieciństwem a dorosłością. Ale to jeszcze nie wszystko, bo do tego dochodzi nam jeszcze okupacyjny konflikt historyczny między Anglią i Irlandią, co niejako też znajduje odzwierciedlenie w konflikcie pragmatyzmu i legend, a także temat opresyjnej roli społeczeństwa w życiu ludzi, a zwłaszcza młodych dziewcząt. Jakby tego było mało, para reżyserów przyznała, że bardzo chciała, żeby ich film skupiał się również wokół niszczeniu przyrody przez człowieka, wymieraniu gatunków, a także zanikaniu naturalnych habitatów zwierząt. Co więcej, im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej dochodzę do wniosku, że jakby się nad tym zastanowić, to jeszcze myślę parę motywów i tematów poruszanych w filmie by się znalazło. A zatem ciężko jest mi się nie zachwycić złożonością Sekretu Wilczej Gromady, który z pozoru, będąc tylko animacją, tak naprawdę napakowany jest po brzegi dorosłymi motywami i kwestiami, które myślę nie są tylko i wyłącznie dla dzieci. Do tego wszystkiego film jest nieprawdopodobnie piękny. Jestem osobiście zachwycona i zafascynowana tym, jak ten film świetnie prezentuje się wizualnie, jaką niesamowitą radość można czerpać z oglądania każdego najdrobniejszego detalu tej animacji. Bo mogłabym dosłownie godzinami patrzeć na te wszystkie krzaczki, borsuki i jelenie. Samo to, w jaki sposób namalowany jest i przedstawiony jest las w tym obrazie, już narzuca takie poczucie, że jest to na pewno las zaczarowany. Jedyne, co tak naprawdę na początku mnie kołowało, to taka dziwna perspektywa, w której zazwyczaj pojawia się miasto, ale to poczucie skołowania zanikło po jakimś czasie i wręcz stało się dla mnie dość ciekawym elementem, który wyróżnia tę animację na tle innych. Naturalnie centrum całego obrazu jest duet głównych bohaterek, dzika i wolna Mabe oraz Robin spięta sztywnym gorsetem norm społecznych. Dziewczynka marzy tylko o tym, by być wolna i spędzać czas ze swoim ojcem, jak to miało miejsce w przeszłości, ale niestety ojciec jest związany rozlicznymi zobowiązaniami wobec pana zarządzającego miastem, w którym obecnie mieszkają. Warto tutaj oczywiście zaznaczyć, że rzeczony pan jest Anglikiem i pełni w tym mieście Funkcję okupanta. Z kolei Mabe to jest ucieleśnienie wolności i dzikości. Dziewczynka robi co chce, wszędzie jej pełno i nikt nie jest w stanie powiedzieć jej, co ma robić, a czego jej nie wolno. I nie jest to przykład bezstresowego wychowania. Zatem wiedzie dokładnie takie życie, jakiego samotna Robin bardzo by pragnęła. Dziewczynki wspaniale dopełniają się nie tylko pod względem charakterów, ale również pod względem designu, ponieważ celowo zostały one zaprojektowane jako przeciwieństwa. Robin jest smukła, złożona z bardzo prostych geometrycznych kształtów, w jej designie jest bardzo dużo prostych linii, co ma korespondować z jej wychowaniem i prostym, skromnym usposobieniem. Z kolei design Mabe odzwierciedla jej rozgorączkowaną naturę i złączenie z nieujarzmioną przyrodą. W licznych zawijasach, pełnych zaokrąglonych kształtach i zdobionych elementach. Postać, która nie do końca z początku mi spasowała, to dubbingowany przez Seana Beana Bill Goodfellow, myśliwy, który przybył z Anglii do Irlandii, by na polecenie pana z miasta pozbyć się wilków, które rzekomo nękają mieszkańców. Wydawał mi się zbyt prosty i jednowymiarowy, bo jakoś mógł mnie przekonać i zainteresować. Poza tym strasznie wnerwiał mnie jego podstawowy brak umiejętności słuchania i powtarzane w kółko jak mantra te same kwestie. Potem jednak zdałam sobie sprawę, że to jednak nie jest dramat psychologiczny, a baśń. A baśń, jak to baśń, rządzi się swoimi normami, swoimi prawami, które w tym kontekście zostały wszystkie w pełni zachowane. Co jednak nie zmienia faktu, że dalej uważam, że ojciec jest najsłabszym ogniwem tej animacji, bo jego zapętlone kwestie po prostu mi absolutnie nie leżą. Archetypy i symbole stanowią trzon tej historii i idealnie wpisują się w sekret wilczej gromady. Znaleźć bez trudu tutaj można motyw Matki Ziemi, motyw przyrody jako bohatera, przeciwstawienie cząstek męskich i żeńskich, noc, dzień, natura, technologia. Symboliczne jest również nazwisko głównych bohaterów, czyli Goodfellow. No i myślę, że śmiało można by się nawet pokusić o jakąś taką analizę bardziej psychoanalityczną, gdzie można by poprzypisywać funkcje id, ego i superego do poszczególnych bohaterów, tudzież sytuacji, w których się znajdują. Także drodzy filolodzy, jeśli szukacie jakiegoś materiału do analizy, no to zapraszam, ten film da Wam, myślę, dość szerokie pole do popisu. Ponieważ jest to niezaprzeczalnie baśń, to nastawiać się można śmiało na pewne standardowe elementy dla baśni typowe. Wliczając w to również kilka dość irracjonalnych decyzji postaci, których nikt nie kwestionuje. A nie mają one totalnie żadnego sensu, oprócz tego, że ilustrują metaforykę filmu. Konflikt natury z cywilizacją, wymieranie gatunków, bezsensowne niszczenie przyrody, bo wchodzi w paradę cywilizacji. I są niejako wykładnią wyolbrzymionego charakteru danych postaci. Nie powiem dokładnie, o co mi chodzi, bo to będzie spoiler, ale myślę, że jak obejrzycie animację, to będziecie dokładnie wiedzieć, o co mi chodzi. Jednak osobiście, choć doskonale wiem, jak zazwyczaj kończą się bajki, to gdzieś tam podskórnie oglądając tę animację nieco martwiłam się, czy w tym wypadku będziemy tak naprawdę mieć do czynienia z happy endem. No bo spójrzmy na taką klasyczną animację, jaką jest Mała Syrenka, no i porównajmy ją z oryginałem Andersena, no nie jest to to samo. W ogóle taki właśnie przykładowy Disney, myślę, dość mocno rozpuścił nas, jeśli chodzi o strukturę bajek I to, czy ma tam miejsce happy end, czy nie. A właśnie przez to, że historia opowiedziana w Sekrecie Wilczej Gromady jest dla mnie zupełnie nowa i do tego opowiedziana z odpowiednim zbilansowaniem, to trzymała mnie naprawdę w napięciu do samego końca i uważam to naprawdę za jej ogromny plus i wielkie zaskoczenie. Nie ma co owijać w bawełnę. Sekret Wilczej Gromady zrobił na mnie naprawdę niesamowite wrażenie i strasznie żałuję, że jest dostępny w obecnej chwili tylko i wyłącznie na platformie Apple TV, no bo tak naprawdę mocno to ograniczy grono jego odbiorców. Dodatkowo, jak najbardziej moim zdaniem słusznie film ten zdobył nominację do Oscarów w kategorii filmu animowanego. Jest w tej kategorii zdecydowanym mym faworytem, no ale niestety obawiam się, że nagrody nie dostanie, no bo mamy w tej kategorii również nominowany film Co w duszy gra, no i sądzę, że to on zgarnie statuetkę. A moim zdaniem trochę szkoda. Znaczy nie, żeby Co w duszy gra było złym filmem, tylko po prostu Sekret Wilczej Gromady podobał mi się bardziej. Także ode mnie Sekret Wilczej Gromady dostaje ocenę 9 na 10 i polecam go w ciemno i młodym, i starym, bo uważam, że w nim każdy znajdzie coś pięknego, prawdziwego i wartościowego. Platon byłby po prostu zachwycony. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy i lajków, ale też odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na moim kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem!